Witam wszystkich, nazywam się Mechado i w tym filmie podzielę się z wami moim doświadczeniem z Keto Light. Podobnie jak wielu z was, ja też próbowałem różnych sposobów, aby schudnąć, od restrykcyjnych diet do intensywnych ćwiczeń, ale nie zawsze otrzymywałem wyniki, które chciałem. Postanowiłam więc spróbować Keto Light i byłam bardzo podekscytowana tym, co odkryłam. Dzięki ekskluzywnej formule naturalnych składników, produkt ten obiecuje pomóc Ci schudnąć w zdrowy i skuteczny sposób, bez niepożądanych skutków ubocznych. W ciągu najbliższych kilku minut będę dzielić się z Wami moje osobiste doświadczenie z tym produktem, w tym jego plusy i minusy, a także dając wskazówki, jak uzyskać najlepsze wyniki. Tak więc, jeśli szukasz bezpiecznego i skutecznego sposobu, aby schudnąć, zachować oglądanie, aby dowiedzieć się, czy ten produkt jest właśnie dla Ciebie. Po wypróbowaniu kilku restrykcyjnych diet i programów ćwiczeń bez powodzenia, postanowiłem spróbować tego produktu, aby zobaczyć, czy mogę w końcu osiągnąć moje cele związane z utratą wagi. Muszę powiedzieć, że byłem pod wrażeniem wyników. Nie tylko straciłem na wadze, ale również zauważyłem znaczną redukcję tkanki tłuszczowej oraz wzrost energii i ogólnego nastroju. Dodatkowo produkt nie wywołał u mnie żadnych niepożądanych skutków ubocznych. Formuła tego produktu oparta jest na naturalnych i naukowo potwierdzonych składnikach, które pomagają przyspieszyć metabolizm, hamują apetyt i skutecznie spalają tłuszcz. Ponadto produkt ten pomógł również kontrolować moje zachcianki żywieniowe i poprawić jakość mojego snu. Ale ważne jest, aby pamiętać, że korzystanie z tego produktu nie jest magiczne rozwiązanie dla utraty wagi. Nadal trzeba przestrzegać zdrowej diety i ćwiczeń regularnie, aby uzyskać najlepsze wyniki. Jednak uważam, że korzystanie z tego produktu może być ważną pomocą dla tych, którzy chcą schudnąć w bezpieczny i zdrowy sposób. Ogólnie rzecz biorąc, jestem bardzo zadowolony z mojego doświadczenia z tym produktem i polecam, aby spróbować go, jeśli szukasz skutecznego sposobu na utratę wagi. Oczywiście wymienię kilka plusów i minusów, które zaobserwowałem podczas korzystania z Keto Light. Pros. Produkt składa się z naturalnych i naukowo potwierdzonych składników, dzięki czemu jego formuła jest bezpieczna i skuteczna. Pomaga przyspieszyć metabolizm, tłumić apetyt i skutecznie spalać tłuszcz. To może pomóc kontrolować głód żywności i poprawić jakość snu. Nie spowodował żadnych niepożądanych skutków ubocznych w moim doświadczeniu. Produkt jest łatwy w użyciu i może być łatwo włączony do mojej codziennej rutyny. Cons. Cena może być nieco wysoka w porównaniu z innymi produktami do utraty wagi dostępnymi na rynku. Chociaż miałem pozytywne doświadczenia, wyniki mogą się różnić od osoby do osoby.
Ważne jest, aby pamiętać, że korzystanie z tego produktu nie jest magiczne rozwiązanie utraty wagi i nadal trzeba przestrzegać zdrowej diety i ćwiczeń regularnie, aby uzyskać najlepsze wyniki. Ogólnie rzecz biorąc, uważam, że plusy przeważają nad minusami i że Keto Light może być skuteczną i bezpieczną opcją dla tych, którzy szukają zdrowego sposobu na utratę wagi. Cóż, to było moje osobiste doświadczenie z Keto Light. Mam nadzieję, że informacje, którymi się podzieliłem, były przydatne i pomogły rozwiać niektóre wątpliwości. Jeśli jesteś zainteresowany wypróbowaniem tego produktu, polecam odwiedzić oficjalną stronę internetową, którą zostawię w opisie poniżej. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zostaw komentarz poniżej i podziel się swoim doświadczeniem lub pytaniami. Bardzo chciałbym usłyszeć Twoją opinię i pomóc w jakikolwiek sposób.